Dig dig bam. Yeah. Chyba mi się udało.
I am Koritoya Ope, leader of my people.
Wejdź na arenę. O kurwa.
To stand among us, you must prove you are worthy. You must enter the circle of spirits and survive. Are you ready?
Ah.
The time has come.
Najsilniejsi wojownicy O P? Gdzie oni kurwa są? Wyrżnę ich wszystkich. Gdzie jesteście? Boom! Ha, czyli co? Oni ich kontrolują, czy co kurwa? Yeah! Gdzie są kolejni? No, come on.
Or are you strong?
Zabiłem ci już dwóch ludzi, a ty mnie chuchrem chcesz nazywać? No chodź, ten pierwszy. O, jak profesjonalnie odskoczyłem. Gdzie ona jest? Zgubiłem ją. O, jakie sprytne obroty tutaj robię. Wow, jak im głowę odcinam. Yeah! Kurde, ciary mi przechodzą po plecach. Oho, teraz ci kurwa dymowi. Nie podpal mnie czasem, suko. Yeah! Szkoda, że nie mam żadnej apteczki, ale to moja wina. Yeah!
The bigger they are,
Nie mam żadnej apteczki, co? Nie, nie mam. O to chodzi. Przydałaby się jakaś furia niedługo. Może nawet teraz. Życia to ja już mało mam. Zdążę go zabić jeszcze? Nie. <laughs> O, nie. Co, od nowa to będę musiał robić wszystko? No ale kurde, no nie mam apteczek, ja pierdolę. Dobra. Durna gra w żaden, w żaden sposób mnie nie ukarała.
Test.
Pierwsza próba, jaka?
You have proven yourselves to the spirits, but you must now prove yourselves to the people.
You must fight our greatest warrior and win.
Może taran?
It is a fight to the death.
O kurwa, co to będzie? To on? Wow! Nie mam już staminy. O kurwa mać, jaki to jest koks. Fuck! O, nic nie mogę zrobić! Jezus Maria! Machałem tą bronią i nic absolutnie się nie działo. Gdzie jest ten gość? Koniec, po nim.
I see now that you are great.
Pobierz próbkę krwi.
You have earned our respect. You have earned our blood.
Wow, zanieś próbkę krwi. Dobra, którędy mogę stąd wyjść? Tędy? Tak. Jezu Chryste, Panie, ja pierdolę. Kim oni w ogóle są? O co chodzi? Ten ma dla mnie jakiegoś questa?
Come close, please.
Mam cię w dupie.
I need oleander blossoms. We can end our lives and leave this earth.
Oleandru potrzebujesz, co?
Oleander.
Olewam cię, nie chciałeś mi przedtem pomóc. W ogóle chcieliście mnie zapierdolić. Wracam do doktorka. Dobrze, że mam samochód. O, jak dobrze. Człowiek wiary. Zanieś próbkę krwi. Nawrócimy? Nawrócimy. Profesjonalnie. O co chodzi w ogóle z tymi wojownikami całymi, zarażony wojownik i tak dalej? O co kurwa chodzi? To jest naprawdę ciekawe. A żem sobie wybrał taką... Yeah, nowy poziom! Umiejętności. Co by sobie tutaj wykoksić? Większa ilość punktów zdrowia w furii. To się przyda. Pokaż mi radar, żebym dobrze pojechał. No, tak ma być. Cholera, zakopałem się. Żeby mi się tutaj czasem przypadkiem jakoś nie zablokował ten samochód, bo się zapierdolę. Tą drogę przechodzić na nogach to by była masakra. No cóż. Jeszcze tutaj butchery są. To masakra była. Otwierać tą bramę jebaną. Chcę jechać. Go, go, go. Go na tańce. Go, go, go. Sebastian. Jezu, ile ich tu jest. Nie, oficjalnie. Zesrać by się można jakby tutaj... Jezu, gdzie ja pojechałem? Wyjedź, wyjedź, proszę, proszę. O kurwa, ale bym zdupcył sprawę.
Nawróć, dobra, cofnę. Kurde, ale bym, jakby mi się tam zablokował ten samochód, to bym sobie nie wybaczył. Albo bym, kurwa, popełnił samobójstwo. Popełniłbym samobójstwo, dosłownie. Ta droga jest zasiana zombiakami. O! Dobrze pojechałem? Dobrze, tylko się zablokowałem na czymś. Ostrożnie muszę jechać, żeby nie spierdolić sobie życia. Ostro by trzeba uciekać. O. O! Holy shit. Boom. Czemu mnie tutaj poprowadziła ta jebana kreska, skoro muszę jechać tam, tak jak myślałem, że mam jechać? A nic, zabiłem boomera przynajmniej. Co to było, drzewo? Najwyraźniej nie. Kurwa, a teraz mi gdzie pokazujesz, że jak mam iść? Od boku? Pojebało cię? Czyż to jest tutaj? Dawaj, jak wysiądę, to może się zmieni jakoś sensownie. Dobra, tutaj mam iść. Uch, durne kreski, kropki, jebańce, samozwańce. Mam dla ciebie krew, doktorku. Co z nią zrobisz, to już zależy od ciebie. Możesz ją wypić. Mam nadzieję, że od razu da mi wyniki, a nie pomóż moim kolegom, a ja popracuję. Otwieraj. Oj, ej, ej.
You did it. Incredible. I won't ask how. However, I will need time to do my work.
To nie pytaj.
Perhaps you'd be willing to help us out here for just a bit longer?
Nie. No kurwa, mówiłem. Bestialski żniwiarz. What the fucking shit is that? Za coś się to zamienię. Za to. Dawaj. Bestialski żniwiarz. Holy shit. Znowu dwa questy muszę wykonać. Frank. Którędy do Franka? Tędy. Pracoholik, odblokowane osiągnięcie.
I need you to go back. Coming out of aluminum potassium sulfate, and its use is crucial to our research.
Do magazynu mam iść, co?
Absolutely.
Okej, może jakoś przeżyję.
Do.
Może. Dobra, wywalę ten mój znacznik. Ojej, jej, jej, weźmiemy lepiej moją maczetę, chociaż bestialski żniwiarz brzmi fajnie. A to ma siedemset siedemdziesiąt siedem, z tego co pamiętam. Demy, demyża. Naprawię sobie bronię, no i będę musiał się chyba przez nich przedrzeć, no. Nie mam zbyt dużo opcji. O, batonik. Nie tego chciałem akurat. O kurwa. Save. O, dwa tysiące osiemset. Tak, tak. Coś mam do ulepszenia. Bestialskiego żniwiarza mógłbym ulepszyć. A, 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 chuj, ulepszę.
Ile to ma teraz? sześćset siedemdziesiąt. No, taka zapasowa broń, powiedzmy. Najlepsza jest ta moja żmija. Tanka załatwiło całkiem. W ogóle wezmę sobie tego drugiego questa tutaj już, jak, jak już tutaj jestem. A nie, bo jest strasznie daleko. Zrobię najpierw pierwszego. Gdzie ty mi każesz iść, mapo? Drugą stroną, ha? Może będzie tutaj mniej zombiaków dzięki temu. Chociaż coś wątpię, żeby w tej grze miało być gdzieś mniej zombiaków. Uch, ładnie. Yeah, odcięcie. Już mnie to tak nie bawi, jak kiedyś mnie to bawiło, niestety. Sweet. Ty żyjesz. Pewnie, że żyjesz. Jaki, że jestem inteligentny. Coś słyszę. O, tam ktoś wstaje. Nie, tu ktoś je. Sweet. Ktoś sobie wcinał obiadek. Ja jestem poniekąd ciekaw, jak tutaj się w, w ogóle prezentuje sytuacja tego, tej całej fabuły. Ale z drugiej strony jest ona na tyle prosta, że nie spodziewam się niczego wykwintnego. Jakichś zawiłości fabularnych i tak dalej. Ale fajnie będzie się dowiedzieć. Mamy tutaj jakieś zombiaki? Pewnie, że mamy. Chodźcie do tatusia. Ja tu już nie byłem czasem. A, a, a! O to chodziło. Cięcie, cięcie, cięcie. Chemikalia. Aha, muszę to zanieść, co? Pokaż mi, może mam tam jakiś samochód, chociaż nie wydaje mi się. Fuck's sake. No ale wybiłem tutaj wszystkich po drodze, to nie powinno być aż tak źle. Cholera, nie przejdę między tym. Żartujecie sobie, jestem kobietą, jeszcze jestem szczupła jak cholera. I nawet ładna, gdyby nie ta grafika kwadraciana. Ach, nie, po co ja to nacisnąłem? Podnoś mi to. Na, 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 na. Odgłos tych chemikaliów przelewających się w środku jest taki trochę podejrzany.
<clears throat> Och, jakie interesujące to jest. Ona musi to nieść w dwóch rękach, przecież po to jest ta jebana rączka u góry, żeby się to w jednej niosło. Ech, kobiety, ich podejście do technologii i kanistrów. Coś tam wyczy, wyczy, wyrczy. Wyczy, jęczy, czyli wyczy. Fu, czyli... Dobra, nieważne. Pląta mi się. O nie, ktoś się loguje na kuku, a mi to teraz tutaj zapomniałem wyłączyć. Mam nadzieję, że jeden kanister potrzebujesz, ziom. Gdzie ja ci mam to odłożyć? Aha, do, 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 do tego gościa.
We're so close.
Gdzie? Tutaj? No to masz. Co tam?
That's it. Yes!
Tak, jestem darem niebios. Skorpion, o kurwa, skorpion. Gdzie jest tamten gość?
I could use some help with the research we're conducting.
No co chcesz?
We can't really tell whether the drugs actually help the infected. Transfer. John and Nick agreed to test the drugs on themselves.
O cholera.
Let's do it!
All right. We managed.
W magazynie, co? Oczywiście, kurwa, że w magazynie. I to tamtym, dalekim magazynie. A, no dobra, idziemy. Skoro muszę to zrobić, żeby popchnąć do, do, żeby popchnąć do przodu fabułę, no to nie mam chyba wyboru. Najpierw sobie naprawię tutaj moje bronie i zobaczę, o co chodzi ze skorpionem. Stwórz. Gdzie jest skorpion? Skorpion. Aha, czyli to jest jeszcze lepsza broń. Ogon ogończy? <laughs> Zajebiście to brzmi. Dobra, makieta, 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 tak, ja walczę makietą. Maczeta żmija. Cholera, tędy mi każe iść, może samochodem mogę podjechać. A wiecie co? Chyba mogę. Wezmę sobie tutaj nawrócę i podjadę. Wrum, wrum. A! O cholera, to będzie zawracanie fajne. Zablokuje się jak Austin Powers, już kiedyś to o tym mówiłem. A, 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 a i jedziemy. Yeah! Sweet! Co za drzewo jest takie jebnięte na środku? Ej, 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 no. To tu do góry muszę podjechać? Serio? To jeszcze kurwa gorzej, przecież tutaj była ta cała masa zombiaków. Jezus Maria. Okej, no zgodzili się przeprowadzić testy na sobie, ale czemu to kurwa musiało być tak daleko? A, a, gincie. A, to tutaj gdzie była taka cała masa, co? A nie, to jest jakaś dróżka poboczna.